Dzień dobry, to znowu jesteśmy my w wakacyjnych nastrojach i o wakacjach trochę będzie. Proszę Państwa, przyznam się uczciwie, jako ojciec trójki dzieci w pewnym momencie chodząc gdzieś po plażach Władysławowe, we Władysławowie albo po tych promenadach, nauczyłem się naprawdę, nabyłem takiej umiejętności zasłaniania dzieciom oczu w momencie, kiedy przechodzimy obok jakichś straganów, bo oni zawsze wyciągają.
Ale masz dwie ręce, to jak to robisz, jak masz trójkę dzieci?
Spokojnie, nie, nie. Popatrz tam! <laughs> Tak.
<laughs> Okej.
I oni w tym momencie odwracali wzrok. Chodzi o to, żeby kolejny raz nie kupować tych e, ciupak na mm, targowisku, pod... Nie mówisz dalej?
No i nie, nie mieć pamiątki.
A. No ale ile razy można to samo? O tych pamiątkach właśnie będziemy teraz rozmawiać. Kapibary podobno królują dzisiaj na takich straganach, mówił o tym Oliwier Janiak. A o tym, co królowało w naszych czasach i czy oni opanowali tę umiejętność odwracania uwagi swoich dzieci od straganu. Będziemy rozmawiać z Anetką Zając. Dzień dobry, Anetko, cześć kochana.
Dzień dobry.
Tomasz Oświeciński jest razem z nami, aktor, zawodnik M M A, nie trzeba przedstawiać, tak jak Rafała Rutkowskiego także nie trzeba przedstawiać. Nie wiem, czym się zajmujesz?
Witam serdecznie. Przepraszam, e, tapeciarstwo. Tapeciarstwo tak. artystyczne, ale to cicho, bo to nie chciałbym się chwalić.
Tak, tak właśnie, tak, tak mam napisane, ale chciałem
Tak.
Ogólnie znany jako Rutek.
potwierdzić. Tak jest.
<laughs> Kochani, no to powiedzcie, jak byliście dziećmi, naciągaliście rodziców, dawali się naciągnąć, czy w ogóle wyjeżdżaliście na wakacje, bo niektórzy nie mieli takiego szczęścia i na przykład przy sianokosach tylko pracowali i stamtąd trudno powziąć pamiątki ze stragana.
Bawili się, bawili się w stragany w domu.
Mhm.
Tak, ja, ja miałem to szczęście, że jeździłem z rodzicami na, na wczasy. Oczywiście zaliczyłem Polskie Morze, Mazury zaliczałem, nawet mi się góry zdarzało. Mm, I starałem się przypomnieć, co za, co za komuny ciężkie, gdzie to były lata osiemdziesiąte w nasze dzieciństwo, co tam można było kupić.
No właśnie.
Niewiele można było kupić. E, można było kupić ciupagę wszędzie, to prawda. Nad morzem można było kupić ciupagę, na Mazurach ciupagę.
Już wtedy.
E, można było kupić e, takie, ja pamiętam, jak było się w mieście jakimkolwiek, czy to był Kołobrzeg czy coś, to była taka, w takim kółku, takie z, z, pocztówka, napisane było Kołobrzeg albo Międzyzdroje, wokół były takie muszelki czy coś, tak?
Tak!
I to było wtopione w jakiś taki kamień i to trzeba było przywieźć rodzicom, prawda, że się było w Kołobrzegu, albo termometr. Ja miałem, do, do, jeszcze do niedawna u mnie w domu wisiał taki termometr, straszny. Natomiast ja jako dziecko, kiedy bywałem bez rodziców na koloniach, właśnie miałem sobie za punkt honoru, że coś przywieźć rodzicom. I najczęściej to był taki totalny badziew e, e, właśnie, właśnie ze straganu, e, który, który im przywoziłem i oni, i oni się ucieszyli, o jak miło, dziękujemy. I potem to gdzieś lądowało, prawda, w, w tym.
Hmm.
W Pawlaczu.
Więc Rutek przywoził badziewie.
E, e, dokładnie.
Ty przywoziłaś, przywoziłaś szpeje czy innego
Tak.
Ja przywoziłam muszelki.
rodzaju? Mhm.
No właśnie.
E, na straganach znajdowałam jakieś takie albo muszelki, albo kamyczki, albo bursztyny i pocztówki.
Mhm.
Pocztówki.
Także
Tomek, a pamiętasz, słuchajcie, może ktoś z was pamięta, takie były pogodynki tak zwane. To w, na Podhalu było i baba i dziad.
Baba i dziad.
Nie pamiętam, jak baba to będzie pogoda się
Tak.
Nie, deszcz.
wychylała. Deszcz? A,
Baba deszcz,
Wiadomo.
no, no wiadomo,
Tak.
dziad słońce.
tak.
Tak.
A jak dziad to będzie pogoda, pamiętasz to?
Nie, ja nie akurat. Nie, ale ja właśnie przypomniałem sobie, że y, ja zamiast przywozić pamiątki, wysyłałem wszystkim pocztówki.
Tak, pisałem ręcznie pocztówki, pozdrowienia. Eee, I to było takie, myślałem, że takie oryginalne, bo tak jak tutaj mówił, że to nie było jakichś fajnych rzeczy, były jakieś takie badziewne, no przepraszam za słowo badziewne, były jakieś tam takie tandetne zabawki yy, drewniane, jakieś wiatraki nikomu niepotrzebne.
Nie było.
Eee, no i no to takie rzeczy nie kupowałem, to wolałem sobie napisać pocztówkę do rodziny czy do najbliższych, byli to bardzo zadowoleni z tego tytułu.
A w takim razie jak tłumaczycie dzieciom, że lepiej wysłać pocztówkę niż...
No, mo, moja...
<laughs> Jaki ten oddech ciężki był!
Moja, moja, córka, moja córka nie pamięta takich rzeczy, moja córka nie pamięta takich czasów, bo moja córka urodziła się w czasach, gdzie już wszystko było i jest tego dużo.
Tak, tak.
No i ja tak, znowu ja po prostu nie, nie, umie, nie umiem odmówić swojej córce. Właśnie tak jak tutaj mówimy, ja po prostu jestem takim ojcem, że po prostu nie dałem rady odmówić.
Majuni kochanej.
I mam takiego badziewia, mam takich rzeczy
Och.
Pamiątek.
niepotrzebnych
Cenne skarby.
Tak, tak, tak.
pamiątek mnóstwo w domu.
Nie, pamiętacie, na przykład były takie, to ja pamiętam doskonale, jak się wyjeżdżało nad morze, na przykład na takiej kartce, na tekturze naklejone kamyczki różne. I one tam były podpisane, że nie wiem, to jest antracyt, rozumiesz? Co z tym robić,
Tak, tak, tak.
Po co, komu to?
rozumiesz potem? One tam minerał.
Minerały tak zwane, min, min, minerały albo, albo bursztyn, tak, tak, tak.
Nie no, ale słuchajcie, ja na przykład otrzymywałam od moich synów e, pamiątki, które, no niektóre mam do dziś tutaj przyniosłam, dwie bransoletki.
Pokaż.
Jedna zrobiona przez jednego, znaczy nie zrobiona, tylko kupiona przez jednego syna, a druga jest zrobiona.
Aneta.
Jest na takim,
O,
Wow.
no, nie da się jej na razie założyć, obiecałam, że muszę wymienić ten sznureczek, ale to są dla mnie tak cenne
Mhm.
no tak.
rzeczy i mam je cały czas, które po prostu budują fajne wspomnienia.
No tak.
Zrobione własnoręcznie, pięknie.
Nie, bo to wiecie, bo to na samym końcu, e, nawet jeżeli jest to, ja też uważam, że to jest badziew, no nie bójmy się tego słowa, no jest to badziew po prostu.
Tak, no.
Tylko że ten badziew przestaje być badziewem w momencie, kiedy zaczynamy nadawać temu jakieś sentymentalne znaczenie, prawda?
No w takim wypadku to tak, to, to jest bardzo fajne.
No to wiesz, jak dziecko przywozi je samo, to jest okej, ale jak cię naciąga na kolejny, na kolejne wyjęcie portfela, to jak się wtedy bronić?
Poczekaj, <laughs> patrz.
Ty odwracasz uwagę, a Robert, jak to robiłeś?
E, no, no, wiesz co, to się, to się różne rzeczy robi oczywiście. Znaczy, ja, ja powiem, jak się idzie z dziećmi wśród straganów, tak, no to dla, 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 dla ojca, dla rodziców jest to nauka asertywności, polityki, negocjacji.
Rafał.
E, to jest wszystko, tak? Ja to zawsze brałem za challenge. No bo trzyma się po, po, dziecko pazurami tego straganu i widzi jakiś kolejny wiatraczek czy coś, tak? Tata kup, kup. No i zaczyna, zaczyna być dyskusja. Oczywiście za trzecim, czwartym razem człowiek tego mu ulegał. Pamiętam kiedyś syn chciał takie coś strasznie, że to się tak strzelało, to leciało do góry, świeciło i spadało.
Tak.
Pierwszy strzał wylądowało na drzewie, mówię, no i widzisz, no i tego. I, i jakby i, i, i się nauczył i więcej już, i więcej już tego nie było. E, chciałbym pokazać taki artefakt. To jest żubr, żuberek, tak?
Mhm.
Myśmy bardzo często e, od lat jeździmy do Białowieży, lubimy. Kiedy dzieci były małe, taki żuberek, za każdym razem tata pluszaka, żuberka, więc kupowaliśmy córce i synowi takiego żuberka. I to trwało przez parę lat. Za każdym razem to samo, ale mamy już domu, nie, ale to jakiś śliczny, śliczny. Mm. Potem zaczęliśmy sami wyjeżdżać. Moje dzieci mają już dwadzieścia cztery i dwadzieścia lat. I ja teraz Za każdym razem, kiedy tam jestem, tak jest, mówię, coś wam przywiozę z Białowieży.
Nie. Nie.
Nie, tata, nie. Tak, ale nie. Żuberek!
Zemsta, Rutka!
Za każdym razem przywożę im żuberka z Białowieży i one, myślę, że jak one będą miały swoje dzieci, to już będą dokładnie, będą już nauczone. To jest moja zemsta po latach, e, więc te, te żuberki rozdajemy, mam ich dużo, ale dopóki będę się do Białowieży, będę im kupował takiego żuberka.
Cudne.
Słodkie, prawda?
No.
Ładną kolekcję mają.
Ale zobaczcie.
Tak, tak. O stare, stado jest już gigantyczne.
Tak. Tak, tak, no nie, kochany tata.
A nie powiedziałem jeszcze ostatniego słowa.
<laughs> Słuchajcie, ale zobaczcie, jaką można wykreować. Nie wiem, kiedy ostatni raz byliście nad morzem. Ze trzy cztery lata temu królowała taka biała gęś, kojarzycie?
Tak była.
Tak.
Pluszak, wielka biała gęś. Teraz jest kapibara. W ogóle skąd się to bierze, słuchajcie?
Gdzie to kapibara do Polski, nie? Dlaczego to ma być pamiątka z Polski?
Nie mam zielonego pojęcia.
To tak samo jak ciupagi nad morzem.
Tak, to jest w ogóle fenomen. A ostatnio widziałem w Sopocie, słuchajcie, piękny stragan z tradycyjnymi e, polskimi oscypkami.
Pięknie, pięknie. No bo wiesz to, no, ciupaga, oscypek, nie wiem, może kap, kapibara może się stanie takim symbolem wakacji. To są, to są, to są trendy, nie wiem, no jakby kapibara... Pff, no taki w zasadzie żubr, no kto wie, <laughs> może, może nad morzem, w Międzyzdrojach są żubry, wiem, więc może, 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 może czas na to.
Taki żubr. Nadmorski żubr. Tak.
Anetko, powiedz tylko jeszcze, jak ty powstrzymujesz swoje dzieci, czy nie powstrzymujesz i mówisz, wakacje niech rządzą.
Nie, no pierwszy taki, wy, taki wyjazd był dla mnie e, niezłą lekcją. E, musiałam kombinować, co tu zrobić następnym razem. I następnym razem przemyślałam tę sprawę i dałam im codziennie, dawałam im kieszonkowe.
Mhm.
O.
Aha.
E, ileś tam złotych. I mówiłam, ile to kosztuje, żeby sobie po prostu oszacowali, czy, wy, czy warto im wydać na te, nie wiem, glutki, czy tam, e, czy tam piłeczki kauczukowe.
Tak.
E, Decyzje podejmowali takie, że później wracaliśmy z wakacji z dziesięcioma piłeczkami kauczukowymi, które były w pokoju i, i latały po pokoju, ale to była ich decyzja. Natomiast w ten sposób ograniczałam troszeczkę ten budżet, który, który był przeznaczony na tego typu zabawki.
Anetko, to było bardzo niefachowe określenie glutek. To się nazywa slime. Mam tego w domu
O,
A.
około stu dziewięćdziesięciu.
O.
Tak, naprawdę?
Dziękuję serdecznie. Slime'ów.
slime.
sto dziewięćdziesiąt?
Slime. sto dziewięćdziesiąt.
Muzeum Slime'ów u Krzysztofa.
Miałem muzeum slime'ów, rozumiesz? Moja córka...
Połączymy z moimi żubrami, słuchaj, mamy już
Tak.
Tak.
Możecie otworzyć muzeum.
artefakty, tak, tak.
Tak, możemy otworzyć Muzeum Polskiej Turystyki.
Tam też
Tak, straganiarstwa.
Straganiarstwa polskiego.
Słuchajcie, życzę wam miłych wakacji. Jesteście już po? Po urlopach?
Jeszcze przed.
Tomek?
Ja też.
A ja jeszcze też jadę do Białowieży, więc kto wie.
O, gęsi.
<laughs> Tak jest. Super. Tata kochany, mega, mega, synkowie, macie ekstra tatę.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.